Halo, halo, cześć, siemano, dawno się nie słyszeliśmy, prawda? Tak, słuchajcie, tak jak w tytule tego odcinka, dzisiaj będzie odpakowanie paczek od widza. Ale nim jeszcze zaczniemy, może taka krótka informacja, mianowicie pewnie jesteście ciekawi, co u mnie się dzieje. No słuchajcie, ostatnimi czasy mam bardzo mało czasu na cokolwiek, bo to studia, bo to jakieś wyjazdy mam rodzinne, czy <clears throat> właśnie inne czynniki, które wpływają, że no nie mam czasu zbytnio siedzieć na internecie i robić live'ów, czy nagrywać odcinków. Praktycznie dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz od ponad, no może, no prawie miesiąca odpaliłem ten komputer i w ogóle widzę, że tu mi się coś pozmieniało na tym moim komputerze. Mianowicie coś, rozdzielczość ekranu, mianowicie mój pulpit nie współgra z tym, co powinno być na moim monitorze, bo pasek zadań wchodzi w ogóle gdzieś pod pulpit, coś tam gdzieś jest na górze ukryte i to mnie troszeczkę irytuje, no ale trudno. Słuchajcie, tak, paczka od widza. Mega długo wyczekiwana paczka od widza. I generalnie, jeżeli ktoś chciałby wysłać dla mnie jakąś paczkę, to w opisie pod tym filmikiem będzie adres na Poste Restante, gdzie możecie wysyłać paczki i oczywiście, słuchajcie, fajnie byłoby, jeżeli byście poinformowali mnie, czy to wiadomości na Facebooku, albo najlepiej nawet na wiadomości na Discordzie, że wysyłacie do mnie jakąś paczkę. Bo wiecie, poczta mi o tym nie poinformuje, ja nie będę wiedział, paczka, nie wiem, przesiedzi tam z 2 tygodnie, po czym zostanie przez nich wyrzucona, bo nikt się nie zjawił w tym czasie po odbiór danej paczki, czy tam listu, czy czegokolwiek. Więc no, musicie mnie poinformować, jeżeli byście chcieli wysłać do mnie jakąś paczkę. I oczywiście linki do Facebooka, Instagrama, Discorda będą w opisie, także serdecznie was zapraszam. I tak, będą dwie paczki od widza. <clears throat> Jedna paczka, słuchajcie, została już przeze mnie otworzona. Jedna paczka jest od Kingi właśnie i została przeze mnie otworzona, ponieważ Kinga napisała mi, żebym otworzył lepiej tą paczkę, bo boi się, że coś tutaj może być, co <clears throat> może się po prostu zepsuć, tak? No i ta paczka mega długo czekała <laughs> na ukazanie się tutaj na raz na YouTubie. No, mega, mega, mega długo, bo czekałem jeszcze na paczkę od Minako, więc paczka od Kingi czekała i czekała. I wpierw mam dla was list. Myślę, że mogę go przeczytać, bo Kinga tutaj nigdzie nie zaznaczyła, że on jest prywatny. W ogóle ten list był tam na dole. Więc tak. Cześć Piter, z tej strony Kinga Stańczyk. Ciekawy jestem, czy mnie kojarzysz z live'ów. Jesteś jednym z moich ulubionych youtuberów, o thank you. I oczywiście, że cię kojarzę. Dlatego, kiedy powiedziałeś, że można do ciebie przysyłać paczkę, pomyślałam, że coś wykombinują. W środku, jak widzisz, znajduje się trochę słodyczy. Pamiętam, że na live mówiłeś, że lubisz żelki, także są. Jest również studenckie jedzonko. Chodzi pewnie o zupkę chińską. <laughs> Herbatka na chłodne wieczory i trochę smacznej chwili. Wysyłam też dla ciebie podkładki pod kubek z motywami anime, bo wiem, że lubisz anime. Generalnie już możesz zobaczyć, że nie umiem pisać listów. Nie, no coś ty. Za to z góry przepraszam. Nie wiem już w sumie, co pisać, więc myślę, że pomału będę kończyła. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na live'ie. Czekam z niecierpliwością na live ze słodkiego filtru z pograjmerką. Cieszę się, że jesteś i że mogłam przesłać dla ciebie tą skromną paczuchę. Pozdrawiam, Kinga Stańczyk. O, jeszcze takie serduszka. Także bardzo dziękuję <clears throat> za list i za paczuchę. Już tutaj zobaczymy, co się z niej dzieje. Co się z niej znajduje. Tak, mamy budyń <clears throat> malinowy, mamy galaretkę cytrynową, mamy galaretkę jagodową. Dużo galaretek, dużo budyni. Galaretka truskawkowa. Tutaj mamy jeszcze galaretka o smaku owoców leśnych. O, tam gdzieś zjeżdża, mam nadzieję, że nie spadnie. Galaretka agrestowa. <clears throat> Budyń waniliowy. Jest właśnie <laughs> tureckie jedzonko. Zupka chińska z kwaśna, w ogóle mój ulubiony smak. I zupka 5 smaków. Też gdzieś tam to zjeżdża. <clears throat> Mamy żelki, żelki, uwielbiam żelki, tak. Motyw tutaj Toma i Jerry'ego. Tropikalne żelki. Także dziękuję. I jeszcze jedne żelki kwaśne z Jerrym. Tutaj na nadruku. Jabłkowe krążki. Okej. <clears throat> Mamy, słuchajcie, herbatę Earl Grey. Także mega dziękuję. W ogóle jeszcze znalazła się tutaj saszetka kawy Nescafe. Dziękuję. No i te podkładki. Jeju, Kinga, nie wiem, gdzie to znalazłaś, ale są mega. Patrzcie. Podkładka z logiem Fairy Taila i nie wiem w sumie czego, ale nie wiem, czy to jest logo, ale Fairy Tail. Także wow, jestem mega, mega zadowolony z tego. Także mega dziękuję za taki upominek i mega ci dziękuję, Kinguś. No, wiedziałem, że coś mi tam gdzieś spadnie. <clears throat> Ale dobra, to odkładam na bok paczkę od Kingi. I w ogóle przepraszam, Kinguś, że no musiałaś czekać. No i kolejna paczucha, która jest zapakowana, która niedawno do mnie przyszła. Jest to paczucha od Minako, jest no mega, mega dużych rozmiarów. <clears throat> Także ja może tutaj ją jakoś otworzę. Mam jakiś nóż. Nie wiem, czy on się nada na otworzenie tego. Ale chyba powinien. Mam nadzieję, że nic nie zniszczę. Oj, bo bym się zdenerwował, gdybym coś zniszczył. O matko, ale ona jest zapakowana, a ten nóż jest taki nie najlepszej jakości, że tak powiem. Ale w sumie daje nawet radę. <clears throat> Nie mogę się wbić. <laughs> <clears throat> Ale ono jest zapakowane. W ogóle paczka od Minako szła bardzo długo, bo ja kilkukrotnie byłem właśnie na poczcie z myślą o tym, że ta paczka już przyszła, a okazało się, że Minako, słuchajcie, poszła na pocztę gdzieś 31 stycznia, więc no już kawał czasu temu. I co? I <clears throat> ta paczka szła, szła. Ja tak chodziłem tą pocztę i mówię, że no kurczę, Minako, tej paczki od ciebie nie ma. Co to się wydarzyło? Mam nadzieję, że nic tam nie zniszczę. Na serio. I Minako w końcu poszła na pocztę zobaczyć, co się dzieje z tą paczką, że może, wiecie, coś jej powiedzą. No i słuchajcie, powiedzieli Minako, że ta paczka <clears throat> została wysłana nie 31 stycznia, tak jak to przyszła Minako na tą pocztę, ale 12 lutego. Wyobrażacie sobie? Paczka ta siedziała około prawie 2 tygodni na poczcie tam w mieście, w urzędzie pocztowym, z którego Minako ją wysyłała. O matko! Nie, ten nóż się nie nadaje na otworzenie tego. <laughs> W ogóle się nawet nie wbija. <clears throat> Niestety, nie miałem lepszego narzędzia pod ręką. Może to jakoś tak... Okej, okej. Otworzyłem. Jest, widzę zupkę chińską. Widzę zupkę chińską. I widzę list. I widzę list. Dobra, tylko jeszcze trzeba drugą stronę otworzyć. A ja się męczę z tą paczką. Okej, dobra. Jest. Jeszcze z tej strony. A generalnie przepraszam was za to ułożenie kamery, a nie inne. Ale miałem problem w ogóle z tą kamerką, żeby ją jakoś lepiej ułożyć. Dobra. <clears throat> Okej. Pierwsze co mamy, to mamy spis rzeczy. Mamy spis rzeczy. Także co znajduje się w tej paczce. 4 zupki chińskie, <laughs> dziękuję. 2 budynie, waniliowy i czekoladowy. Paczka krakersów serowych, herbatka, lipną owoce leśne, gumy Orbit miętowe, żelki o smaku coli, żelki zozole, <laughs> kolejne żelki, dziękuję, Skittlesy, o ja, jakie dawno nie jadłem Skittlesów, zozule, dwie czekolady wafel mleczne, ojeju, dziękuję, czekolada wafel orzechowo-kakaowa z Herbatnikiem kakao. Jeju, dziękuję. I dodatkowo breloczek do kluczy. Wow, no nieźle. Dwa listy. Jeden pamiętam, że Minako mówiła, że ma być prywatny, więc nie będę go czytał. W białej kopercie możesz odczytać publicznie. Czekaj, ale tu są dwie białe koperty. No właśnie, tu są dwie białe koperty. Nie wiem, która. W kopercie z Batmanem. Okej, jest koperta z Batmanem. O, ale zajebiste. Wow. W kopercie z Batmanem zachowaj jego treść dla siebie. Dobra. Czyli tego raczej wam nie pokażę, ale mogę wam pokazać, jaka fajna jest ta koperta z Batmanem. Także to odłożę tutaj gdzieś na bok. <clears throat> Możesz też, czekaj, skorzystać z kopert na Ojej, nie rozczytam się. Grzałomie u niej. Aha, na autograf, dobra. Sorki za pismo, nie umiem ładnie pisać. Nie no, co ty, Minakuś, bardzo fajnie piszesz. Ja się rozczytałem. Tylko no, ostatnie słowo miałem problem, ale się rozczytałem. Dobra, czyli to mogę, rozumiem, otworzyć. Można przeczytać przed kamerą. Jest dodatkowy prezent. Czekajcie, to może zaczniemy od tego. Zaczniemy najpierw od tego listu. O matko, ale jestem mega teraz podekscytowany, co tutaj się w tym liście znajduje. Okej, dobra. Nie. O nie, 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 nie. Tu się coś... Okej. Dobra. Co my tu mamy? Uuu, patrzcie. Halo, fokus. Może przeczytam. Jesteś najlepszą osobą na tym świecie. Ojej, dziękuję i chcę, byś o tym zawsze pamiętał. Będąc sobą i zawsze rozwijaj swoje marzenia. Tego życzę ci z całego serducha. Bądź sobą, za to cię kochamy. Ojeju, dziękuję, dziękuję, dziękuję. To są mega pozytywne słowa, które nadają mi mega mocnego kopa, jeju. Ale powiem wam, że teraz tak mega tęsknię za nagrywaniem dla was odcinków, że o matko, nie wyobrażacie sobie teraz tego. Okej, następnie mamy kopertę. Kolejną. <clears throat> Aha. To będzie koperta i adres zwrotny. I coś tutaj jeszcze się znajduje. Patrzcie, bo tutaj są znaczki, ok. No to zwrotne będzie. Zwrotny list. Dobra, także ja to chowam też na bok. O matko, patrzcie. <clears throat> Minako mi właśnie wysłała zdjęcia, że będzie Nestle Nesquik. To jest kakałko. Jeju, jakie dawno nie piłem kakao. Także dziękuję. Okej, to odkładam na bok. Mamy zupkę, 5 smaków.
Uuu, smak kurczaka. Smak kurczaka, łagodny. Nie umrę z głodu. <laughs> To jest pewne, że nie umrę z głodu. Kolejna zupka to jest kurczak pieczony. Okej. Jeszcze tutaj gdzieś jedna powinna być. O, jest. I kurczak złoty. Także mega dziękuję. Nie umrę z głodu. <laughs> Jest herbatka, owoce leśne. Także super, dziękuję, mega ślicznie. Następnie mamy mały prezent. Tu chyba jest ten breloczek do kluczy. A słuchajcie, on mi się przyda, bo mam klucza. Gdzie? A, muszę to. O, super. Co? Coś jest? Coś jest. Przyjaciel zwierząt. O, ale super. Ale super, piesek i kotek, ale super. Mega mi się podoba. Gumowy jest generalnie. Breloczek, super. Dziękuję, Minakuś. Dobra, dalej mamy. To są te paluszki takie. Mamy takie paluszki. Będę miał co ciumkać do seriali. <laughs> Czy do oglądania anime. Skittlesy. Jeju, Minako. Jak ja ci dziękuję, że to mi wysłałaś. Jak ja dawno nie jadłem Skittlesów. Ja miałem ostatnią ochotę taką wielką na Skittlesy, ale nigdy nie miałem możliwości. Także dziękuję za Skittlesy. <clears throat> Mamy dwie czekolady. Wawel. Dwie czekolady Wawla. Mleczne. Także mega dziękuję. Mamy budynię. Albo czekajcie, żelki mamy. Wow. Mamy żelki. Też kwaśne, chyba o smaku coli. Przynajmniej tak mi się... Tak, kola. Kola. Także mamy żelki. Mamy gumy Orbit. Dziękuję za gumy. Będę miał świeży oddech. <laughs> Ale nie, lubię właśnie orbitki. Mamy budyń. Smak czekoladowy i mamy kolejny budyń, to jest smak śmietankowy. Mamy kolejne żelki. Zuzule. Kwaśne. Lubiłem kiedyś strasznie zozole. Jak zawsze wyjeżdżałem gdzieś do sklepów z rodzicami, to zawsze kupowałem właśnie te żelki. Generalnie cukierki Zozola. <clears throat> I mamy kolejne Zozole. O matko. No i mamy taką strasznie wielką czekoladę. No, Minako. Za dużo tych czekolad, <laughs> ale usłodziłaś mi życie. Usłodziliście mi życie z Kingą oboje. Także to też odstawiam. A tu co? Aha, to chyba, żeby po prostu się nie zniszczyło, to mamy taki papier. Generalnie fajny motyw na tym papierze jest. <laughs> Okej, <clears throat> także to była paczka od Minako. Matko, patrzcie, ile tego jest. Tego jest stona. Stona, stona po prostu. Dawno nie miałem tylu słodyczy na stole i no kurczę.
Wow. <clears throat> Także słuchajcie, ja jestem mega, mega wdzięczny Kindze i Minako za przesłanie właśnie paczuszek. Nie umrę z głodu, przesłodziliście mi teraz całe moje życie. <laughs> Także no, mega, mega wam dziękuję. I oczywiście tutaj do Minako poleci koperta zwrotna. Do Kingi chyba zresztą też, bo tam gdzieś pamiętam, też miałem adres zapisany. Także co, to chyba było już na tyle. Więc kochani, jeszcze raz bardzo dziękuję Minako i jeszcze raz dziękuję Kindze <clears throat> za paczuchy. I jeżeli mielibyście ochotę właśnie przesłać mi jakiś prezent, list, paczuchę, to adres, przypominam, jest na dole strony i pamiętajcie, żeby napisać do mnie na Discordzie bądź na Facebooku, że wysyłacie taką paczuchę. Bo jeszcze przepraszam generalnie za mój katar i głos, bo <laughs> jestem troszeczkę zakatarzony, przeziębiony. <laughs> Niestety. Także jeszcze raz mega dziękuję i słuchajcie, do następnego razu.